Siema, z tej strony Tomasz. Dla tych, którzy się interesują energiami, kryształami, zjawiskami paranormalnymi, z naturalnym uzdrawianiem, <laughs> metodą, leczeniem niekonwencjonalnym. Zapraszam Was do takiego zajebistego sklepu Sacred Journey. Kupiłem sobie parę rzeczy. Facet pozwolił mi tutaj filma nagrać. Pokażę Wam, co oni tutaj mają. Dużo kryształów tutaj w ogóle jest. Przykładowo tu jest selenit. Przy każdym krysztale jest wszystko opisane, do czego to jest. Bardzo fajna sprawa. Tutaj na czakry. Tu mają też jakieś kolejne. Tu też jest selenit. Takie duże mają. Opisano, do czego to jest. Jest to kryształ o dużej wibracji, o dużej energii. Tutaj Wam pokażę, ile mają różnych rodzajów kamieni. O, tutaj jeszcze mają olejki różne. O różnych smakach, różnych działaniach. Tutaj mają stand, które są do palenia. To wszystko bardzo tanio. To jest taka wielka paczka 2,25. Zobaczcie, nie jest drogo. To na czyszczenie czakr. Tu też mają dużo różnych scent do palenia. One są po centym, to są dosłownie. Jest bardzo tanie. Tutaj mają sage do palenia. Tu tutaj też jest sage. Zobaczcie, ile kamieni tutaj jest wszystkich. A ten jaki fajny jest.
Crystal
Tutaj mają takie, to jest do kąpieli z dźwiękiem, która leczy. Singing bowl, śpiewające bowls, to są miski, tak? Zobaczcie tego tutaj. Kwarcy.
Tego to nie widziałem wcześniej. Kobalt.
Oh, those are the rainbow hematite. So they're just the hematite, but they have a titanium coating
Zobaczcie, jaki ten tutaj jest duży.
Oh, those ones
Z Brazylii. To kosztuje 2700 dolarów.
So the regular black hematite is 3, the rainbow amethyst is 4, mood rings are 4, and then the miscellaneous ones are 450.
To takie droższe już są tego w szkatułkach pozamykane. Świeczki do palenia. Dużo książek o czakrach energii. Bardzo fajny sklep w ogóle. Tyle. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i na koniec wam pokażę potem, co jeszcze kupiłem.